Dziękuję wszystkim tutaj za przybycie na tak wielką uroczystość. Szczególnie dla naszego wspaniałego chóru Filaretów. Nie pomyliłem się tym razem. Dziękuję serdecznie dla harcerzy, dla całego zarządu harcerstwa, którzy tutaj przybyli.
Harcerstwa, nie harcerzy.
Dziękuję pani Soni Raczkowskiej za uwagi. Dziękuję wszystkim tutaj placówkom, komendantom, wszystkim kolegom, którzy pomogli przeprowadzić tę wspaniałą uroczystość. Dziękuję dla naszego wielebnego księdza. Dziękuję też dla młodzieży i dziękuję dla całej Polonii, która zaszczyciła nas dzisiaj tutaj swoją obecnością. Dziękuję też za drobne donacje przy bramie. I przepraszam za ten usterki w dźwięku. Także za chwilę przeprowadzimy apel poległych.
Wszystkich frontów I i II wojny światowej oraz wojny polsko-bolszewickiej w roku 1919 i 20. Cześć ich pamięci. Apel żołnierzy, lotników i marynarzy, którzy oddali swe dusze Bogu, a których kości spoczęły na własnej lub obcej ziemi. Cześć ich pamięci. Składamy hołd ochotnikom z Ameryki i Kanady i tym, co zbiegli się z całego świata, by walczyć i ginąć w obronie niepodległości dopiero co zdobytej wolności ojczyzny. Składamy hołd wszystkim żołnierskim mogiłom w roku 1920. Cześć ich pamięci. Składamy hołd żołnierzom wszystkich stopni, wszystkich broni i służb poległych w niewoli, w nierównej walce z nawałą niemiecką w tragicznych dniach września 1939 roku. Cześć ich pamięci. Składamy hołd męczeństwu oficerów, jeńców obozów w Ostaszkowie, Starobielsku, Kozielsku, zamordowanych w Katyniu i w innych miejscach masowej zagłady. Cześć ich pamięci. Składamy hołd milionom naszych sióstr i braci, obywateli polskich wymordowanych przez terror hitlerowski. Cześć ich pamięci.
Chylimy głowy przed ofiarą miliona naszych rodaków wywiezionych wbrew prawom boskim i ludzkim do Rosji Sowieckiej, zamęczonych w łagrach i na zsyłkach. Oddajemy hołd żołnierzom II Korpusu, którzy wydostawszy się z domu niewoli, walczyli u boku zachodnich aliantów i ginęli pod Monte Cassino i na innych polach bitew na ziemi włoskiej. Cześć ich pamięci. Składamy hołd żołnierzom podziemia i oddziałów leśnych, którzy zginęli w walkach z niemieckim okupantem oraz 100 tysiącom mężczyzn, kobiet i dzieci, żołnierzom Armii Krajowej, którzy padli na gruzach Warszawy w zrywie powstańczym, by zmanifestować przed światem prawo narodu polskiego do wolności. Cześć ich pamięci. Oddajemy hołd lotnikom, którzy ginąc w obronie Anglii walczyli o wolność swojej ojczyzny. Cześć ich pamięci. Składamy hołd marynarzom, którzy ginęli na wszystkich morzach świata. Cześć ich pamięci. Oddajemy cześć żołnierzom Samodzielnej Brygady Strzelców Karpackich, którzy złożyli swoje kości na piaskach Tobruku, Gazali i Bardii. Cześć ich pamięci. Oddajemy hołd żołnierzom Samodzielnej Brygady Strzelców Podhalańskich, którzy za naszą i waszą wolność padli w Norwegii pod Bjervik, Ankens i Narwikiem. Cześć ich pamięci. Składamy hołd żołnierzom, którzy walczyli na zwycięskim szlaku 1. Dywizji Pancernej pod Falej, poprzez Bredę, pod Wilhelmshaven. Cześć ich pamięci. Składamy hołd spadochroniarzom, którzy zginęli pod Arnhem. Cześć ich pamięci. Z najgłębszym wzruszeniem chylimy się nad jakże licznymi grobami młodzieży harcerskiej, która poświęciła swe młode życie dla sprawy najświętszej, dla niepodległości Rzeczypospolitej. Cześć ich pamięci.
Z głębokim wzruszeniem chylimy czoła nad grobami młodych żołnierzy polskiego pochodzenia, którzy polegli o walce o wolność i demokrację o tysiące mil od swojej amerykańskiej ojczyzny na polach bitwy na Korei, Afganistanie i Iraku. Cześć ich pamięci. Oddajemy cześć pamięci wodzów naszych żołnierskich pokoleń marszałka Józefa Piłsudskiego i Edwarda Rydza-Śmigłego, generałów Józefa Hallera, Władysława Sikorskiego, Kazimierza Sosnkowskiego, Tadeusza Bora-Komorowskiego i Władysława Andersa. Cześć ich pamięci. Czcimy pamięć koleżanek i kolegów, którzy z woli Boga opuścili szeregi SWAP-u w Ameryce i Kanadzie, służąc do ostatnich chwil swego życia w sprawie wyzwolenia z jarzma komunistycznego naszej ojczyzny. Cześć ich pamięci. Również chcę dodać, oddajmy hołd bohaterom amerykańskiej cichociemnych komandosów, którzy zginęli zeszłego tygodnia w walce z nawałą komunistyczną w Afganistanie. Cześć ich pamięci. Na cześć naszych poległych, zamordowanych i zmarłych towarzyszów broni zażądam trzykrotną salwę honorową. Niech sygnał Wojska Polskiego odprowadzi ich zawsze na wieczny spoczynek. Dziękuję.
Baczność!